Samoklęsk mówi zdrowe dzień dobry. Dlaczego zdrowe? Bo dziś od samego rana mówimy o tym, o aronii. Wiemy już, że ma mnóstwo antocyjanów, czyli barwników roślinnych. A jak dokładnie one działają, o tym już za chwilę. A teraz oczywiście jest czas na prognozę pogody specjalnie dla Was. Prognozę, w której się dzieje i dzieje się już coraz bardziej jesiennie. Nad całą Polską grasuje front atmosferyczny przynoszący dużo, dużo opadów deszczu, w wielu miejscach opadów intensywnych od Podkarpacia aż po Lubelszczyznę. Najpogodniej, bo bez deszczu będzie dzisiaj w okolicach Wielkopolski, Śląska i Warmii. Na termometrach maksymalnie dziewiętnaście stopni. A jutro, jutro większych zmian niestety nie zobaczymy. W dalszym ciągu za naszymi oknami dużo chmur przynoszących opady deszczu. Najpogodniej będzie na, poł- na południu i na północnym zachodzie Polski, ale jednak na dużą ilość słońca się nie nastawiamy, jeżeli chodzi o temperatury. Też wielkiego zaskoczenia nie ma, do maksymalnie dziewiętnastu stopni na termometrach i raczej dwudziestu w najbliższym czasie niestety nie zobaczymy. A ze mną już teraz Magdalena Kryska. No dobrze, wiemy już, już zgłębiłyśmy temat, czym są te antocyjany, ale jak one dokładnie działają?
Jeżeli chodzi o antocyjany, no ich działanie jest niewiarygodne tak naprawdę, ponieważ począwszy od badań wiele lat temu, które potwierdziły, że działają promieniochronnie, czyli tak jak wewnętrzny filtr na organizm, działają obniżająco ciśnienie krwi, działają na obniżenie cholesterolu, działają na naczynia krwionośne, uszczelniając je, wyrównują poziom cukru w organizmie, poprawiają jakość widzenia, regenerując plamkę żółtą w oku.
Mhm. Mhm.
Aż do takiego działania jak działanie przeciwnowotworowe, antyoksydacyjne, a nawet yy, przeciwwirusowe i przeciwbakteryjne, czyli podnoszą naszą odporność. Teraz szczególnie w porze jesienno-zimowej jest to niezastąpione.
Mhm. Są w ciemnych owocach, w ciemnych warzywach. Możemy je dostarczać do naszego organizmu poprzez soki, a jeżeli soki nie są czymś, co lubimy, są też inne rozwiązania.
Są inne rozwiązania i takim rozwiązaniem jest błonnik aroniowy. Błonnik aroniowy yy, jest to proszek, który zawiera w swoim składzie wszystko to, co zawiera aronia, czyli pełen zestaw antocyjanów.
Mhm.
Ma obniżony poziom cukru dla tych, którzy jednak nie chcieliby tego cukru używać.
Tak.
Yy, I może być stosowany zarówno jako suplementacja, czyli po prostu na sucho łyżeczką, ale może być dodawany do bardzo wielu potraw.
Aha. I podsumowując, jest zdrowy, ale też smaczny.
Jest zdrowy i smaczny.
Polecamy. Nie mówimy do widzenia. Mówimy do widzenia, nie żegnamy się.
Nie żegnamy się jeszcze. Jeszcze powiemy coś.
To oczywiście.